Pamiętam doskonale czasy, kiedy jeszcze nie byliśmy w Unii Europejskiej, nie mogliśmy korzystać ze środków tak, takiej dużej skali jak teraz. I pamiętam, jak trudno było pozyskać jakiekolwiek środki finansowe na realizację inwestycji. Ja pamiętam wtedy w Katowicach była największą inwestycją, było trzydzieści milionów złotych wydanych na przebudowę przejazdu kolejowego, który miał być w dwóch poziomach. I to było coś, czego się każdy bał i mówił, jak my to będziemy w stanie udźwignąć finansowo. Dzisiaj mamy odmienną sytuację, bo jeżeli mamy te trzydzieści milionów złotych, to możemy do tego dołożyć kolejne sto milionów złotych i mamy sto trzydzieści milionów, przy czym te sto milionów pochodzi z Unii Europejskiej. Więc to jasno pokazuje, jak duży zastrzyk i jak wiele pomocy dają środki unijne właśnie na rozwój, w szczególności tych lokalności społecznych czy lokalnych inwestycji, które przecież wpływają na wizerunek nie tylko naszych miast, ale na wizerunek całego kraju. I nikt nie powie, że przez te kilka, już dziesiąt lat, bo, bo około dwudziestu lat, no niecałe, my, my mamy ogromny impact rozwojowy, nie tylko tu w Katowicach, ale w wielu innych miastach. Przecież wiele inwestycji, wiele wspaniałych rzeczy powstało właśnie dzięki środkom unijnym i, i możliwości zaangażowania tych środków unijnych. Kolejne nasze plany, które są z budową nowo, dzielnicy nowoczesnych technologii, przecież tam też są środki unijne zagwarantowane w wysokości ponad trzystu milionów złotych. To są naprawdę pieniądze, po które trzeba sięgnąć po to, żeby stwarzać coraz większą jakość życia dla naszych mieszkańców.